Nie maleje problem porzucania zwierząt.
Przez te oczy zielone, zielone oszalałem.
Śpiewa? Panie, skupić się nie mogę.
O, któż tu jest? A to przepraszam.
Nic nie szkodzi, tylko proszę już nie śpiewać.
Dobrze, dobrze, już nie będę.
Super, mam nadzieję.
Tak w ogóle to jestem Rysiek.
Słucham?
Jestem Rysiek.
Serio pan się przedstawia komuś w toalecie?
No, trzeba poznawać ludzi.
Aha, super.
A jak ty masz na imię?
Panie, próbuję się załatwić.
No wiem, ja też.
No dobra, mam na imię Pawełek.
Miło mi cię poznać, Pawełku.
Super, możemy to uczcić minutą ciszy?
No jasne, że tak.
Ekstra, dziękuję.
Dobra, to ja lecę. Trzymaj się, Pawełku.
Super, do widzenia. Nareszcie. Kto tam?
Przepraszam, zajęte?
Tak, zajęte. Ludzie, dajcie mi